Osoby, do których podobno jestem podobna. O Cameron Diaz mam komentarz praktycznie pod każdym TikTokiem i mamy w sumie podobne rysy twarzy i włosy, i urodę, więc być może trochę to widzę. Na żywo też bardzo często spotykałam się z komentarzami, że wyglądam jak ona, i to raz nawet od jakiejś starszej pani, także może coś w tym jest, jest mi na pewno bardzo miło. Lily z Plotkary, ten komentarz pojawia się wszędzie, a jeszcze częściej pojawia się komentarz, że ja i Miłosz wyglądamy jak Lily i Rufus z Plotkary. I to jest chyba dobre zdjęcie, bo w sumie mamy podobny vibe, podobne fryzury, podobne rysy twarzy, więc na pewno jest to komplement, więc bardzo dziękujemy. <laughs> Ostatnia osoba to Jennifer Lawrence i szczerze, ja nie wiem, czy ja to widzę, ale bardzo dużo osób mi to mówiło, jak mieszkałam w Londynie, że wyglądam jak ona. Być może wtedy wyglądałam trochę bardziej, bo to jednak było już kilka lat temu. Ale no nie wiem, dajcie znać, co wy myślicie.